Możemy być pewni, że Bogu na tym zależy, żeby nam się powiodło tutaj, żebyśmy wygrali. Inaczej nie starałby się tak bardzo, żeby do nas dotrzeć. Nie okazywałby nam tyle cierpliwości. My wiemy, jak często chcemy człowieka gdzieś tam pokazać jemu, jaki jest zły, czy coś, to mu powiemy i później zaraz grozimy konsekwencjami i wydaje nam się, że już i tak dosyć cierpliwości okazaliśmy drugiej osobie, a on przez pokolenia cały czas mówi, mówi, mówi i daje szansę człowiekowi, żeby człowiek się mógł uratować, to potem możemy poznać, że to mówi ktoś, kto nas miłuje, że nie ktoś, kto nas nienawidzi i chce tylko mieć powód, żeby nas zabić, tylko ktoś, kto chce nas naprawdę uratować. A więc warto jest posłuchać, co on mówi, bo nie można być dzieckiem takim, które słucha, słucha, a w sumie nie słucha, co mówi ojciec, tylko posłuchać, co on mówi. On nie mówi jakichś takich nie wiadomo jakich rzeczy i w sumie jest w miarę łatwo je zapamiętać, co on mówi. Ile jest stron Nowego Testamentu i czytamy, czytamy i możemy wiedzieć, co tu jest napisane, co on mówi o sobie, co on mówi o Ojcu, co mówi o tym, w jaki sposób się uratować. Przecież to wszystko jest tutaj wyraźnie przekazane i nie jest to jakaś księga tajemna, z której nie jesteśmy w stanie wyczytać, tylko to życie ziemskie sprzeciwia się temu, co Bóg mówi. Tak samo sprzeciwiało się życie Izraelitów. Oni też dobrze wiedzieli, co Bóg mówi, ale życie codzienne, ono nie pasowało do tego, co On mówił, bo to było zbyt czyste, zbyt piękne, więc oni to przerabiali na swoje i zmieniali to, co On mówił, na swoje. A więc widzimy, że Bogu zależy, chce i teraz tylko czy nam zależy. Siedzimy teraz, widzimy siebie w takich ciałach, jesteśmy tu jeszcze w takich ciałach, one są śmiertelne. Dopiero kiedy wróci Jezus, otrzymamy nieśmiertelne ciała i powinno nam bardzo zależeć na tym, żebyśmy kiedyś się spotkali w nieśmiertelnych ciałach, żebyśmy byli jak Chrystus. A żeby to osiągnąć, powinniśmy się starać wszelkimi siłami, żeby tak było. Że to nie można sobie osiągnąć mimochodem albo przy okazji. To musi być główny cel naszego życia. Żeby być znalezionym, gdy On wróci, przygotowanymi na spotkanie z Nim, a więc już regulującymi, oczyszczającymi, uświęcającymi, żeby nie być zaskoczonymi, kiedy wróci, ale żeby pomnożyć to, co dostaliśmy, a więc wykonać pracę którą On chce, abyśmy wykonali. Jedną z tych prac jest właśnie, że Ojcze, tak jak Ty mnie posłałeś na ten świat, ja ich posyłam, aby oni mówili to, co Ty mi powiedziałeś, aby oni przekazywali to dalej. Masz zadanie przekazywać dalej to, co powiedział Pan Jezus Chrystus. Apostołowie to czynili, przekazywali to dalej i to jest w sumie bardzo drogocenne dla mnie i dla Ciebie, żeby rozumieć, na co szczególnie uwagę zwracał Pan Jezus, na co szczególnie uwagę zwracali apostołowie, na co szczególnie my też zwracamy uwagę. Jedna rzecz, że gdy Chrystus umarł, to wszyscy umarliśmy. To jest taka szczególna uwaga, że Jezus miłuje wszystkich tych, którzy doszli do tego samego przekonania, że skoro On umarł, to i myśmy umarli. Na tą uwagę powinniśmy głównie skoncentrować. Co, ja nie żyję? Jak to nie żyję? A powinienem nie żyć? No Jezus mówi, że powinienem. To co ja mam teraz zrobić? Nie żyć czy żyć? Jeżeli chcę być znalezionym, kiedy On wróci gotowym, to powinienem nie żyć. Ale jeśli mi na tym nie zależy, to mogę żyć. Jezus mówi, kto żyć będzie dla siebie, ten straci wieczność. Kto będzie żyć dla Niego, ten zyska wieczność. A więc znowuż mam świadomość, że gdy będę żył dla siebie, to stracę wieczność, ale gdy będę żył dla Niego, to zyskam wieczność. A więc wolę stracić to, co teraz, żeby zyskać to, co przyjdzie z Nim, niż stracić wieczność poprzez swoją upartość. Bo problemem jest nasza upartość. Ja to zrobię po swojemu. A okazuje się, że po swojemu nie działa. I potem masz wierzących ludzi, którzy mają tyle samo czasu, co Pan Jezus, ale gdyby przyrównać to, co uczynił Pan Jezus w tym czasie, to różnica olbrzymia, całkowicie olbrzymia różnica. Pan Jezus w ciągu około 3 lat wykonał mnóstwo pracy na tej ziemi, mnóstwo pracy. Niesamowite poświęcenie, niesamowite siły od Boga wzięte, żeby w tym ciele wykonać tak potężną pracę. I On to zrobił. On wiedział, że tego będziemy potrzebować. My też wiemy, że potrzebujemy prawdy, aby być wolnymi ludźmi. Potrzebujemy znać prawdę. A więc czy my chcemy znalezieni być w dniu Jego powrotu jako ludzie, którzy słuchali Go i czynili to, co On do nas powiedział?
Tu nie chodzi o fajerwerki chrześcijańskie, tu nie chodzi o to, żeby ja sobie chodził, bo mi się tak podoba, albo nie chodził, bo mi się nie podoba. Tu chodzi o posłuszeństwo. On w posłuszeństwie doszedł do doskonałości i my mamy być posłuszni, aby być zbawionymi, bo On powiedział, że będzie zbawieniem dla tych, którzy są posłuszni. Więc mamy sprawy, wiele spraw mamy rozwiązanych. My nie powinniśmy patrzeć, oglądać się nie wiadomo na co. Powinniśmy rozumieć, że to nasze ziemskie życie, ono ma jakieś znaczenie, jedzenie, picie, ubranie i tak dalej. Ma jakieś znaczenie, bo jesteśmy narażeni na chłód, na głód, na różne doświadczenia. Ale to nie może przerastać tego, co mamy w Chrystusie Jezusie w sprawach duchowych. Te sprawy muszą ustąpić wobec spraw duchowych, a więc bardziej potrzebujemy zwracać uwagę na to, czy my jesteśmy przeobleczeni w Chrystusa, czy my jesteśmy nakarmieni Chrystusem, czy my jesteśmy wonią Chrystusową na tej ziemi, niż na te zewnętrzne rzeczy, bo te zewnętrzne przeminą, ale to, co Chrystusowe, jest wieczne. Więc powinniśmy mieć świadomość, że to, co przeminie, ma wartość, ale przemijającą, a to, co w Chrystusie, ma wartość, ale wieczną. Musimy mieć rozeznanie tych dwóch wartości i umieć się między nimi znaleźć, żeby nas nie zgubiła ta wartość ziemska, ani też abyśmy nie wpadli w jakieś potępienie i nie umieli korzystać z tego ziemskiego. Abyśmy umieli korzystać, wiedząc, że to przemija, a więc nie przywiązując do tego w ogóle serca, używając tego, jakbyśmy nie używali, z powodu tego, że potrzebujemy czegoś, to bierzemy to. Jeśli Pan nam daje, korzystamy z tego, żeby to mogło posłużyć dobrej sprawie. Uczymy się praktyczności, wyboru, decyzji. Jeżeli coś nam się nie powiedzie, to uczymy się, to było nam niepotrzebne, więc po co drugi raz później znowuż to samo robić. Uczymy się, jak korzystać z tego świata, żeby ten świat nas nie wykorzystał. I jak korzystać z Pana Jezusa, aby On nas wykorzystał dla dobrej sprawy. I teraz możesz zobaczyć i porównać sobie życie jednego człowieka i życie drugiego człowieka, czy ono jest skoncentrowane na sprawach Chrystusowych, czy ono jest skoncentrowane na sprawach przemijających. I mamy kolejną bardzo ważną rzecz. Słowo Boże mówi, że po miłości wzajemnej rozpoznają, żeśmy Jego uczniami. I mówimy o tym, że Pan Jezus chce, aby być rozpoznawalnym. Ale co my z tym zrobimy? Mamy olbrzymią możliwość okazywania sobie nawzajem miłości Chrystusowej. Ale jeśli my jej nie będziemy okazywać, to wtedy jesteśmy, powiedzmy, jak Jak zepsuty telewizor. Program niby jest, ale go nie można zobaczyć. Wiesz, że cały czas działa jakaś stacja telewizyjna, ale ty nie możesz nic zobaczyć, bo masz zepsuty telewizor. I człowiek wierzący, który nie miłuje, jest jak zepsuty telewizor. Wiadomo, że miłość nadaje cały czas program miłości, ale nie można tego zobaczyć programu, bo ten człowiek nie przekazuje tego, co nadaje stacja z nieba. Miłości wzajemnej, łagodności, przebaczania sobie nawzajem, budowania się na Boży dom. Rozumiecie? Jeżeli tego nie można zobaczyć, to jesteś jak zepsuty telewizor. Można go naprawić jeszcze. Trzeba pewne rzeczy wylutować, a pewne wlutować może. Usunąć to, co tam dodatkowo dołożono nadprogramowo i to coś zadusiło, przytłumiło, a w to miejsce z powrotem przywrócić to, co powinno funkcjonować, działać. A więc my jesteśmy jak ten odbiornik, nadajnik jest w niebie, ale jeśli my nie będziemy prawidłowo podchodzili do spraw Bożych, to my się zamkniemy na ten nadajnik i przestaniemy nadawać tym, co z nieba. Czy widzisz to? Ilu z nas jest takimi widocznymi nadajnikami i można po nas zobaczyć, program z nieba nadal jest, funkcjonuje i dalej jest wysyłany na tą ziemię. Chrystus nadal jest tym, który działa i pracuje poprzez to, widoczne jest to wtedy. I pamiętacie, jak on się modlił do Ojca i prosił: Ojcze, aby inni mogli zobaczyć mnie przez nich, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś. Niesamowite, prawda? Może czasami jest prosta rzecz, bo czasami jest tak, że podchodzisz, człowiek mówi, to nie gra, to nie gra. Ty patrzysz, a tam do gniazdka nie jest włożony ten przewód. Ale przecież ty masz podłączonego. No i włączył i już działa. A, to nie było zepsute, tylko niepodłączone. I może tak jest z tobą, że nie zepsute, ale niepodłączone. Nie działa po prostu dlatego, że niepodłączone, że nie funkcjonuje to połączenie. A wiemy, jakie to jest połączenie, znamy dobrze, że jedynym pośrednikiem między Bogiem a nami jest człowiek, Chrystus Jezus. I żeby to funkcjonowało, my w tym człowieku, Chrystusie Jezusie, Synu Boga i Synu człowieka mamy żyć, mamy funkcjonować. I to jest tutaj w liście do Hebrajczyków bardzo mocno opisane i to jest niesamowite, to jest naprawdę niesamowite. Wielu ludzi nieustannie mówi o Jezusie Chrystusie jako o Bogu i są w stanie o to walczyć do upadłego, bo uważają, że w ten sposób Go czczą.
Kiedy patrzysz na Jezusa Chrystusa i słuchasz, o czym On mówi, On bardzo wiele mówi o swoim człowieczeństwie. O tym, co powinniśmy robić, jak żyć, żeby Go naśladować, czym się karmić, że On przyszedł, aby umrzeć za nasze grzechy, aby pojednać nas z Ojcem. On cały czas kładzie nacisk na swoje człowieczeństwo. Potem kolejni apostołowie i znowuż mamy, że oni bardzo niewiele mówią o Jego boskości, ale olbrzymią ilość mówią o Jego człowieczeństwie i naśladowaniu Go. I nawet tu list do Hebrajczyków mówi, że widzimy raczej tego, który na krótko uczyniony został mniejszym od aniołów. Po co to wszystko? Dlaczego nie skoncentrować się na Jego boskości, skoro jest to potężna boskość i On włada wszystkim, wszystko Jemu jest poddane, a koncentrować się na Jego człowieczeństwie? Po co to tak ma być, skoro wyższa jest Jego boskość? Dlatego, że gdybyśmy się skoncentrowali na Jego boskości, to byśmy przestali naśladować Go. A więc On nie wykazuje nam tej chwały, tylko pokazuje nam tą chwałę człowieka, nowego człowieka, żebyśmy skoncentrowali się na człowieku, na nowym człowieku i byśmy go naśladowali. Bo tak to ludzie siedzą i nie wiedzą, co robić. A więc On sam okazał nam chwałę nowego człowieczeństwa i mówi, teraz chodź za mną, wyprzyj się starego człowieka i chodź za mną, naśladuj mnie. Wszystko stało się nowe. Ale kiedy wróci, zobaczymy Go w chwale Ojca i swojej. Zobaczymy, jakim jest teraz, tam w niebie. I będziemy doskonale jak On, gdy my będziemy tacy, jak On był na ziemi. A więc tu nie chodzi o to, że coś pomniejszamy w Jezusie. Tu chodzi o to, gdzie dzisiaj mamy patrzeć, aby brać przykład. I dlatego Pan Jezus głównie skoncentrował się na tym, że jest człowiekiem z nieba, że jest posłańcem, że jest synem Boga Wszechmogącego, ale po to, żeby w sobie nas przyprowadzić do Ojca. I teraz kto trwa w Nim, ten owocuje. Kto nie trwa, ten nie owocuje. My owocujemy owocem, który tu na ziemi jest bardzo ważny. Łagodność, cierpliwość. W niebie już nie będzie cierpliwości. Tam wszystko jest doskonałe. Tam nie będziemy musieli się jakoś rozwijać. Tu na ziemi musimy się rozwijać. A więc kiedy czytamy Słowo Boże i dociera do nas, to my patrzymy, na co koncentruje uwagę nam Bóg. Co On chce nam najbardziej powiedzieć. My nie chcemy przelecieć nad tym, co On mówi i teraz my, Boże, powiemy Tobie, co my myślimy, że dla Ciebie jest najważniejsze. A Bóg mówi, nie mówcie, co jest dla mnie najważniejsze, bo najważniejsze jest to, żebyście mnie słuchali, co ja do was mówię.
Tak bardzo ważnym dla mnie i dla ciebie jest to, żebyśmy naprawdę mieli oczy zwrócone, tak jak ojciec bierze syna i chce mu coś pokazać, a syn patrzy do góry. Ojciec mówi, dobrze, dobrze, ale teraz spójrz tam. Tam dla ciebie jest coś ważnego. Idź podnieś ten papier. Ale tato, ja na ciebie patrzę. Dobra, ale teraz idź podnieś ten papier. I tak Bóg mówi do mnie i do ciebie. Ale teraz idź i usłuż bratu. Ale teraz idź i usłuż siostrę. A teraz idź i powiedz Boże Słowo. Teraz idź i uczyń to, co powiedziałeś. Teraz, rozumiecie? Teraz idź, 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 idź i czyń. A kiedy On wróci, to wtedy będziemy mieli wiecznie się radujcie, bo będziecie doskonale jak On. Ale dzisiaj idź, idźcie, idźcie, idźcie i to zróbcie. Idźcie, tym się zajmijcie. Módlcie się, słuchajcie, rozgłaszajcie, budujcie, idź, czyń. Bądź człowiekiem czynu dzisiaj, tak jak Pan Jezus był na ziemi i czynił cały czas, co chciał Ojciec. I na tym skoncentrował naszą uwagę. W porządku, żyjesz na ziemi, ale niech twoim najwyższym celem działania będzie czynić to, po co przyszedł Chrystus Jezus. A więc, rozumiecie, Jezus mówi, kto mnie słucha, a nie czyni, ten przegrał. Ale kto słucha i czyni, ten wygrał. A więc kiedy Jezus kieruje mi oczy na swoje przebaczenie i mówi, teraz zobacz, jak ja przebaczałem, jak ja się zachowywałem wobec grzeszników. Idź i zrób to samo, Marian, daję ci życie, abyś to zrobił. I kiedy doznaję, że On działa we mnie, po to właśnie, żebym to zrobił tu na ziemi, aby Ojciec w niebie widział, że we mnie żyje Jego Syn w tej formie, w jakiej On chodził tutaj po ziemi w ciele. Wtedy jest prawidłowo. Nie medytować, nie filozofować, nie wiadomo jak przemądrzać, po prostu czynić to, co On mówi. Tak jak On mówi, ja wam nakazuję, abyście się nawzajem miłowali, jak ja was umiłowałem, aby wszyscy poznali, że ja tu byłem, że ja jestem waszym Zbawicielem. Proste? Czynić. No nie spać, czynić to po prostu. Robić, robić, bo później już nie będziemy mieli co robić. Bo to, co dzisiaj zapracujemy, pójdzie za nami. To nie znaczy, że rzucam świat, przestaję cokolwiek robić. Żyję pośród tego świata, ale żyję wiedząc, po co ja tu żyję. Jezus też żył tutaj, wiedząc, po co żył. Aby świecić, rozjaśniać. On przyszedł rozjaśnić wszelkie ciemności. On przyszedł powiedzieć nam prawdę o zbawieniu i w jaki sposób możemy być zbawieni.
Wszelkie kolano ugnie się przed Nim. Teraz ludzie się nie gną przed Nim. Teraz traktują Go w różny sposób, może taki czy inny, ale nie gną się przed Nim kolana. Ale przyjdzie czas, że każde, które się nie zgięło z powodu oddania Mu chwały i czci, zegnie się. I każdy język wyzna, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Więc to jest niesamowite czytać Biblię i pozwolić Duchowi Świętemu, żeby skierował nasze oczy, naszą uwagę na to, co chce nam przekazać. Rozumiecie? Dlatego oni się mijali z prawdą, że oni go nie chcieli zrozumieć. On wyraźnie, Bóg do nich mówił przez proroków. A na końcu, przemówiwszy przez swego Syna, pokazał nam to wszystko, co powiedział. Każde słowo wykonywało się. I mogli ludzie zobaczyć, jak wygląda to, co Bóg chce nam przekazać. A więc niesamowite. A potem przychodzi to niesamowite słowo, które mówi, jeśli wierzycie we mnie, to i wy czynić będziecie to, co ja tu czynię. Niesamowite słowo, które wzywa nas do chwały. Do Jego chwały tu na tej ziemi, w jakiej On chodził. Pamiętacie, jak się modlił? Ojcze, ja im przekazałem chwałę, którą Ty mi dałeś, aby oni szli, dalej szli, aby oni dalej żyli, naśladując mnie, dzięki mojemu życiu na ziemi, aby oni dalej szli. Podnosząc głowę do góry, miej świadomość, że wróci Jezus, a Ty żyjesz tu na ziemi dla Niego, póki tchnienia Twego. Pańscy jesteśmy. A więc nie zmarnuj czasu na nie wiem, co tam, kombinowania czy inne rzeczy. Wykorzystaj czas, aby być coraz bardziej podobną do Jezusa Chrystusa. To jest bardzo ważne. To jest na ten obraz, abyśmy mogli być podobni. Kolejny ciekawy taki wskaźnik jest to, że Bóg wszelkimi sposobami, wieloma sposobami, wielokrotnie przemawiał do ludzi. I kiedy czytam apostoła Pawła, który mówi, może to przeczytamy, 1 Koryntian, 9 rozdział, od 19 wiersza. Będąc wolnymi wobec wszystkich, oddałem się w niewolę wszystkim, abym jak najwięcej ludzi pozyskał. I stałem się dla Żydów jako Żyd, aby Żydów pozyskać. No, Jezus zasiadł między grzesznikami, mógł wyglądać jak jeden z nich. I ludzie mogli sobie pomyśleć o nim, ach, jada z grzesznikami, taki sam jak wszyscy. Ale on nie był grzesznikiem. On po prostu tam zasiadł po to, żeby uratować grzeszników. Niesamowite. I Paweł też to robił. A więc on uważał, że żyje tu już nie po to, żeby rozsądzać, tylko po to, żeby żyć naśladując Chrystusa Jezusa, będąc wolnym. Całkowicie wobec wszystkich oddałem się w niewolę wszystkim, aby jak najwięcej ludzi pozyskać, aby czynić dalej, co czynił Chrystus. Pięknie, co? Masz wspaniałą możliwość pracy u Pana.
W Jego winnicy. Dalej w tym samym temacie, w którym On tutaj był na tej ziemi. Aby jak najwięcej grzeszników naprawdę uratować. A że ci grzesznicy nie chcą się dać uratować, to widzimy w Biblii. Ilu uratowali apostołowie? Wydawałoby się, że tłumy się nawracały. A zobaczcie, ile problemów było, żeby z tych tłumów iluś żyło dzięki Jezusowi Chrystusowi. Większość chciało kolejnej wspaniałej religii, gdzie cuda się dzieją, gdzie ludzie językami mówią, prorokują, super, jaka nowa, wspaniała, nowoczesna religia. I zagubili się całkowicie, nie myśląc o tym, że to nie jest religia, tylko to jest takie widoczne działanie Ducha Bożego, który chce, aby wszyscy byli jak Jezus. Że to tylko jak było też po to, żeby ludzie mogli zobaczyć, że działa moc Boża, moc wysokości, ale głównie, żeby życie ludzi zmieniało się na podobieństwo Jezusa Chrystusa, a tego oni już nie chcieli. I lata mijały i oni nie chcieli. Nawet stare grzechy nie porzucili. A więc Paweł mówi, robię to, co robił Chrystus. Dla tych, którzy są pod zakonem, jakoby był pod zakonem, chociaż sam pod zakonem nie jestem, aby tych, którzy są pod zakonem, pozyskać. Dla tych, którzy są bez zakonu, jakobym był bez zakonu, chociaż nie jestem bez zakonu Bożego, lecz pod zakonem Chrystusowym, aby pozyskać tych, którzy są bez zakonu. Dla słabych stałem się słabym, aby słabych pozyskać. Dla wszystkich stałem się wszystkim, żeby tak czy owak niektórych zbawić. A czynię to wszystko dla Ewangelii, aby uczestniczyć w jej zwiastowaniu. A więc to samo Pan Jezus. Oni o nim źle mówili, a to pijak, a to żarłok. Jakkolwiek oceniali go, on jadł i pił i dalej opowiadał Ewangelię. Oni go chcieli zabić, a on dalej opowiadał prawdę o Królestwie Bożym. Żyj tak, żyj. Żyj, nie zmarnuj tego czasu ziemskiego. To jest bardzo cenny czas. Trzeba tylko patrzeć na to, na co chce Bóg, abyśmy patrzyli. Patrząc na Chrystusa, sprawcę i dokończyciela wiary. Porzucajmy złe rzeczy, przyjmujmy dobre. Rozkoszujmy się Panem i bądźmy zawsze gotowi do tej wspaniałej pracy dla Niego. Jak nie możesz czegoś robić, bo jesteś chory, nie możesz opuścić domu, to zawsze możesz jeszcze wiele wspaniałych rzeczy zrobić. A jedną z tych najwspanialszych to modlić się za tych, którzy mogą opuścić swój dom. Albo żeby ktoś, Bóg ci przyprowadził kogoś, kto będzie mógł opuścić swój dom i przyjść do ciebie. Sąsiada, sąsiadkę może, jak tam siostra, żeby porozmawiać.
Dla wszystkich stałem się wszystkim. Aby pozyskać, aby uratować. Ktoś powiedział, ole guma, <laughs> jak ją rozciągniesz, tak pracuje. On nie, on był stabilny w Panu. Jakbyś go rozebrał, apostoła, to byś zobaczył, że to jest skała. Nie naciągniesz tego w żaden sposób. Ale on dla ludzi stał się takim, żeby zobaczyli tą skałę zbawienia, żeby zobaczyli Jezusa Chrystusa. Niech Pan pomoże nam to wszystko rozumieć. Ranga posłańca świadczy o tym, jak ważne dla Boga było to, żeby Jego Syn przyniósł nam tą informację. Uważajmy, co On mówi. Wiele zamieszania jest, wiele ludzi próbują oskarżać. Gdy ty oczy kierujesz na to człowieczeństwo Chrystusa, to cię próbują oskarżać, że ty nie uznajesz Jego boskości. Jak ty chcesz patrzeć tam w to, że On mówi, a teraz naśladujcie mnie, to oni mówią, że ty Go nie czcisz. Wszystko będą mówić, nie umiejąc zrozumieć, że właśnie ratuje swoją duszę. Bo Jezus powiedział, żebym Go naśladował, jako Syna Człowieczego Go naśladował, Syna Bożego, żebym Go naśladował takim, jakim był na ziemi. Nie takim, jakim teraz jest w niebie, ale takim, jak był na ziemi. Kiedyś, gdy wróci z powrotem, będę Go naśladował takim, jakim jest w niebie, będąc w Jego ciele. Ale dzisiaj mam naśladować Go takim, jakim był na ziemi. Niech Bóg ci pomoże. Słowo Boże mówi, przyślę wam Ducha Prawdy, On wam przypomni wszystkie moje słowa. On dał nadzieję. Żyj dla mnie, bądź moim mieszkaniem, a ja idę przygotować ci miejsce w niebie. Gdy przygotuję to miejsce, wtedy przyjdę i wezmę was, abyście tam, gdzie ja jestem, i wy byli. Czytajmy Słowo. Nie dajmy, żeby ktoś gonił nas przy tym. Spokojnie patrzmy, gdzie ono kieruje naszą uwagę. I to zawsze będzie Chrystus Jezus. Bo On jest jedyną drogą, prawdą i życiem wiecznym. I On przyprowadza nas przed oblicze Ojca. A wiemy, co znaczyła Jego ofiara dla Ojca, skoro całe niebo przepełnione zostało chwałą zwycięstwa tej przelanej krwi ofiary baranka, przez którą my zostaliśmy przyprowadzeni do Boga jako zbawieni, uratowani w Nim. Żyj, zbawiony człowieku, żyj jako zbawiona, żyj zbawiony, zbawiona w Chrystusie Jezusie. A gdy wróci, wtedy będziemy razem oglądać chwalę wspaniałego Syna, wspaniałego Ojca, a my będziemy też tacy sami. Chwała Bogu za cel, do którego On nas wezwał w Jezusie Chrystusie. Nasz niebiański, wspaniały Ojciec. Amen.
Amen.